Dom wariatów, izba przyjęć, słychać już karetka wieje, wieje oknem, wieje grozą, zaraz ciebie tu przywiozą.
Brzęczał cały dzień.
Lecz gdy spłynie mrok wieczorny, trybem staje się upiornym, twarz mi blednie, głos mi źle.
Ale zanim zaśpiewam, to ja muszę powiedzieć, co się tutaj wydarzyło. Bo doktor się kocha z pielęgniarką i ona mówi, pan to chyba anestezjolog. A on mówi, dlaczego? Bo nic nie czuję. Dziś wieczór niech nie będzie smutno, pyta sześć, co niesie jutro, jutro być może zabawy tej kres, więc dzisiaj niech trwa nasz bal, bo życie kabaretem jest, bo każdej chwili.
Klient kupił sweter z wełny, na którym było napisane 100% anilany. Niech się pan tym nie przejmuje, mówi ekspedientka, to dla zmylenia moli. W zaspie śnieżnej leży pijak. Podchodzi do niego drugi i mówi: uważaj, bo zamarzniesz. A tamten: co ty, boborygo?
Wstajemy. No właśnie. Wszyscy wstajemy. Wszyscy wstajemy. Na ostatniej terapii to czekałem do 4 rano. No uwaga. Biały miś. Hej! I jeszcze mocniej. Ma tylko szare łzy. Siadajcie, bo i tak będą lewatywy.
Dom wariatów, izba przyjęć, słychać już karetka wyje, wieje oknem, wieje grozą, zaraz ciebie tu przywiozą. Dom
Szanowni Państwo, w dzisiejszym przedstawieniu mieli zaszczyt przed Państwem wystąpić nasza najmłodsza w zespole, najseksowniejsza, nieprzyzwoicie można by rzec utalentowana nasza wspaniała koleżanka Małgorzata Lewińska. Małgorzata Lewińska. Najprzystojniejszy w swojej kategorii wiekowej, jedyny i również niepowtarzalny Jacek Kawalec. Jacek Kawalec. Tak, Jacek Kawalec. Teraz coś na deser, najmłodszy duchowo. Ikona kabaretu, filmu, satyry, serialu, teatru i czego by tam jeszcze. Tak to on, Tadeusz Ross. Tadeusz Ross. Wiecznie żywy. Tadeusz Ross. A kolegów miałem zaszczyt zapowiadać ja, Piotr Pręgowski. Dziękujemy serdecznie. Jeżeli się Państwu podobało, jutro gramy w Suwałkach. Zapraszamy.